Witam Was środowo. Mam dzisiaj wolne i przyjechałam do tego budynku, który widzicie tu w oknie. Tu przyjechałam. Ten budynek to jest, no, Boże, no lekarz, no. <laughs> Przyjechałam na pobranie krwi, bo wczoraj byłam u lekarza i muszę odnowić sobie, mm, e, zrobić nowe badanie krwi na tarczycę. Mm, tak, tar- na tarczycę choruję od drugiej ciąży. Zrobiła mi się gdzieś tak w połowie drugiej ciąży tarczyca. No i kontroluję. Ym, tu w Norwegii mi się podniosła. Ym, brałam dwadzieścia pięć, nie wiem jak to tam jest, chyba miligramów tej tabletki. E, teraz biorę pięćdziesiątki i w niedzielę setki. No i muszę zrobić kontrolne badanie krwi, bo ostatnio robiłam w sierpniu i, i muszę zrobić kontrolne. No, także idę na ukucie i widzimy się później. Pa, pa. Jeszcze Wam pokażę taki napis. Proszę, że to jest lekarz. Dobra, i idę. Cały taki duży budynek. Uhu.
Słuchajcie, nie ma jeszcze nikogo, także mm, maszyna do pobierania bilecików jeszcze nie działa. E, I będę pierwsza. Będę pierwsza, bo od dziewiątej przyjmują mnie. Także maszyna się pewnie o dziewiątej włączy albo chwilę przed. Pobieram bilecik i i mi pobierają krew. Także będzie to szybko i sprawnie dzisiaj. Fajnie, że nikogo nie ma. Tak wygląda ta maszyna do e, pobierania bileciku. I tu jest napisane na razie, że jest zamknięte. I tutaj wychodzi, tu, o tu, tu, tu wychodzi bilecik. Już jestem przy samochodzie z powrotem. Czekajcie chwilę. A, już mnie ukuli. Zaraz wam pokażę moją rączkę. Biedną, moją biedną rączkę. Czekajcie chwilę. Taka jestem pokuta, to znaczy no nie widać tego, ale w ogóle pani mi wbiła bardzo źle igłę i prawdopodobnie będzie siniak. I pociągnęła no po dłuższym tym tą igłą, także jak to zauważyłam, no to mówię super. Podejrzewam, że na sto procent będzie siniak. Później musiałam zapłacić przy takiej maszynie. Wydałam tyle kolo, koron, kolon, koron na T S H i F T cztery. Taką mamy pogodę. W ogóle tutaj jest to, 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 to. To jest poradnia, do której przyjeżdżamy z dziećmi. A tu obok, ale tego nie widać chyba. O, jest biblioteka. Wszystko w jednym budynku. A tu po drugiej stronie właśnie ten e, lekarz. No i byłam w sklepie, kupiłam dla męża, bo chciał, a w innym nie ma. Musiałam tutaj taką wodę z witaminami. E, to wzięłam mu trzy. I sobie wzięłam śniadanie, wzięłam loda i coś takiego, nie wiem co to jest, pierwszy raz to będę jadła, jakimś kremem przełożone, czekoladowy wafelek, mięciutkie. E, I takie będę miała śniadanko. E, wiem, niezdrowe, tak, ale jestem bardzo głodna, a chcę was jeszcze gdzieś zabrać, więc nie patrzcie się na to, co jem, tylko na to, co chcę wam pokazać. Dobra, chyba zostawię włączoną tą kamerkę, tylko sobie ustawię ją na statywie i będziemy jechali.
Dobra, wyjeżdżamy z tego centrum. Musiałam przepo-, przepuścić panią na pasach, bo w Norwegii jest wymóg i można dostać, e, mandat, e, jakby się nie przepuściło, a jechałaby za tą policją. W ogóle tutaj, e, na lewo, nie, tfu, lewo, na prawo macie budowa, e, jest, e, nowego centrum handlowego. E, tak jakby tych centrów było za mało, to jeszcze nam dołożą. W ogóle krzywo stoicie na tym statywie. No dobra, trudno. Ja już nie będę nic kręcić, bo nie chcę, żebyście widzieli w połowie deskę rozdzielczą, rozdzielczą samochodu, e, i w połowie obraz. I sobie jedziemy, ja sobie zjem w, po-, w, tre-, w terenie, mm, zjem sobie śniadanie i się przejdziemy na mały spacerek. Jakieś chmurzyska wyszły, a było takie niebieskie, ładne niebo, ale i tak jest ukrop, jest gorąco, potwornie, nie? Rano samochód był chłodny, już teraz, y, już teraz się nagrzał, stał chwilę na słońcu tam i, i już się nagrzał. Boli mnie w ogóle ręka po tym ukłuciu, nie? Pewnie będę miała siniaka. Na chwilę rękę zgięłam. Jak mam wyprostowaną, to nie, ale jak zginam, to jest tragedia, nie? A jeszcze ja jestem leworęczna i jestem ukuta w lewą rękę, także jestem niepełnosprawna. Ja dzisiaj nic nie robię, leżę, bo mnie ukuli i mnie boli. Nie wiem, czy widać teraz, jak jedziemy, to... Mm, ale chyba nie widać. Pełno mleczy jest, wiecie? <laughs> U was już to dawno przekwitło, a u nas jest pełno mleczy. Pewnie ta ym, rama przeszkadza, ale teraz o, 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 patrzcie się. Pełno mleczyków.
Ale was teraz postawiłam. Jeszcze gorzej jak było. Aj. No dobra, już nie kręcę. Bo zaraz was zwalę i tyle z tego będzie. Miałam ogólnie inny plan na dzisiaj. Trochę mi pokrzyżowało mm, te pobieranie krwi. E, mój plan, bo miałam najpierw iść w góry, wrócić do domu, zjeść śniadanie e, i jechać na plażę się wykąpać. E, I potem jeszcze na drugą plażę, na którą teraz jedziemy, ale to jest taka bardziej do dreptania, bo tam jest dużo kamieni. E, do dreptania, do chodzenia, no, bo jest dużo kamieni. I co? I... No i tam sobie idziemy pochodzić. Wrócę. Jak nie będę głodna, to pójdę w te góry. I... Yy... A, nie, zrobię sobie kawę i pójdę w te góry i wypiję sobie kawę w plenerze. I zabiorę swój kubek ulubiony. Zabiorę swój ulubiony kubeczek. Yy, a kawę sobie zrobię w termosik i sobie przeleję tą kawę później do kubeczka, bo ja lubię pić w moich kubeczkach. Yy, I, i wypijemy sobie kawę w plenerze. W ogóle wczoraj miała urodziny yy, nauczycielka, ta Polka, co ma mojego starszego syna w szkole. I e, no ja nie wiedziałam o tym dopiero na Facebooku, wiecie, mi się później w ciągu dnia wyświetliło, że ma urodziny. No i jak wróciłam do domu i mówię do Juliusza, że e, miała dzisiaj urodziny i w ogóle, że ma dzisiaj urodziny. Ja mówię, to chyba jakiegoś kwiatka trzeba jej kupić, to zaniesiesz jutro. A Juliusz mówi, i czekoladki! No to kupiłam dzisiaj w sklepie um, rano um, storczyka dla niej, takiego ładnego. Wybrałam najładniejszego i kupiliś, kupiłam tofifi. Spakowałam Juliuszowi w torebeczkę I zaniósł jej dzisiaj do szkoły prezencik. Niech ma, niech się cieszy, niech jej y, ładnie kwitnie kwiatuszek, bo dużo nam pomogła i uważam, że się jej należy. Już nie z samego tego, że jest Polką czy coś, tylko po prostu no, jest Juliusza nauczycielką i, i bardzo, ba, bardzo nam pomaga. I teraz w razie W, jak będzie przeniesienie um, tych klas do tej drugiej miejscowości, to um, też będzie nam pomagać już, no nie będzie z Juliuszem w e, szkole, ale będzie nam pomagać. A my już jesteśmy na miejscu, ja sobie teraz zaparkuję samochód i schodzimy na dół nad wodę. Zobaczcie, ile mleczy. Tyle mleczyków jest. Proszę. U was już dawno nie pamiętacie co, gdzie i jak. A u mnie jest tyle mleczy. A teraz tu. O. My sobie pójdziemy, zejdziemy tam na dół. Tutaj macie całą tablicę, cały opis miejscowości. A my idziemy na dół. Zobaczcie, ile mleczy. I taka ścieżynka. Mm. Strasznie ukruszona jest czekolada na tym lodzie, co sobie kupiłam. I, i leci mi na mnie, leci. I się nie mogę skupić na tym, jak idę z wami i nagrywam. I na tym lodzie jednocześnie. Schodzimy sobie po kamieniach. Ale tu pająki. A, jestem. Jestem na dole. Tam daleko płynie Prom, ale chyba nie widać. Może tam jakaś kropelka. O, teraz chyba widać, co? No i tu wczoraj, tylko tam mniej więcej jak ten statek teraz jest, um, pływały morświny. Ale nie było tam żadnego postoju. A jak wracałam, to już były tak daleko, że ledwo ja je widziałam, jak skakały. Jest zrobiony taki omurek. Wydaje mi się, że wcześniej go nie było. Mm. Drapałam się. Teraz zejść nie umiem. I tu jest tak zielono. Tu są góry. I tu jest tak zielono. Sobie idziemy troszkę do wody. I tu jest kawałek plaży. Wcisnęłam niechcący przycisk na tym statywie i się wyłączyło. I musiałam sobie włączyć na nowo. Oj, ten się buja kamień. Idę teraz po kamieniach, <laughs> żeby wyjść tutaj sobie na ten piasek. Okej, jestem. Pełno muszelek. Pełniusieńko muszelek. Taki fajny spacerek z rana. A że dzisiaj mam wolne, to sobie mogę pozwolić. Coraz bliżej jest ten prom. Zrobię zbliżenie raz jeszcze. Pewnie będzie kręcił niedługo. Tak wygląda okolica.
I tu stoi mój samochód. Jest mały parking. I tak jest zielono ładnie. I mleczyki. I woda. Wiecie, zrobię oddalenie. Tak, bez dzieci to sobie można przyjechać i się zregenerować. Hmm? Morświny skaczą, ale jaja. Skaczą. Ja nie wiem, czy ja to złapię. O, widzicie? Skaczą, tak jak statek, to przy statku morświnki skaczą. Kurczę, ręka mi się trzęsie. O, o, o! Są! Ale mi się udało, jak się cieszę! No skaczcie, może tego statku się przestraszą. Słuchajcie, strasznie mi jest zimno od tej wody. I może trzęść statywem. Hmm. Są sobie muszelki i woda i mój samochód. Czekajcie, może podejdę, bo wyczuwa skieruję na ten, a podejdę um, dalej troszkę. Pokażę wam ten e, syp e, mleczy.
Ja mam dzisiaj takie pół dnia dla siebie, co najmniej do godziny dwunastej. E, także sobie pochodzę tu, pojadę do domu, zrobię kawę. E, prawdopodobnie pójdziemy w te góry. No bo co jakby Monika mogła nie pójść. Zobaczcie, zrobiłam zbliżenie. Widzicie, jaki syp, y, tych? Ale fale, chyba przypływ idzie. I tak to wygląda. Ja teraz idę przez przebój. Muszę przejść przez te kamienie. I, i jadę do domu. Morświnki już nie skaczą. Nie widać. To do usłyszenia później. Pa, pa!